Zapytasz mnie, co to jest hejt? Powiem ci. Czy wbijałeś kiedyś gwóźdź w deskę? Na pewno zdarzyło się. Mocno przyłożyłeś do tego rękę i wbiłeś z całej siły ten cholerny kawałek pręta w miejsce, w które dokładnie wycelowałeś. Przyłożyłeś się do tego. Wykonałeś robotę. Potem dopiero poszedłeś po rozum do głowy, po co ten gwóźdź? Wyciągasz go, ale widzisz, dziura, dziura została. Nie pomyślałeś o tym. Hmm? Bo to jest właśnie tak, że kiedy zranisz drugiego człowieka, to zawsze możesz przeprosić. Ale popatrz, w jego głowie, w jego sercu zostanie blizna. Trwały ślad nie do zmazania. Tak, to właśnie jest hejt.